Cześć, z tej strony Paula. Lecimy dzisiaj z challenge'em Nowa Ja. Kontynuujemy i zarazem kończymy pierwszy tydzień, bo od poniedziałku do piątku ćwiczymy codziennie, intensywnie, po 5 minut. Dzisiaj mamy już piątek, czyli koniec pierwszego tygodnia naszego turbo spalania. Szykujemy się na kolejny tydzień, czyli challenge plank. Będziemy robić deskę przez 5 minut w różnych wariacjach, a póki co jeszcze mocno palimy kalorie i zaczynamy. Dzisiejszy trening zaczynamy sobie od bardzo przyjemnego ćwiczenia. Układamy ręce na biodrach i robimy przeskoki. Raz jedna noga z przodu, raz druga, jeszcze przez 40 sekund. Super, dotarliśmy razem do pierwszej przerwy, więc jeszcze kilka sekund odpoczynku przed nami. A po przerwie rozstawiamy nogi szeroko. Stopy kierujemy do zewnątrz, ustawiamy się do tak zwanego sumo squat i będą pracowały zarówno nasze ręce, jak i nogi. Pośladki schodzą nisko, ręce schodzą w dół. Później wracamy w górę i ręce i nogi i schodzimy w dół, a ręce przed sobą. Robimy to w takiej kombinacji, a jeżeli macie trudność ze skoordynowaniem ruchów, to próbujcie przynajmniej ręce góra-dół, darujemy sobie wtedy przód, a do przerwy mamy jeszcze 20 sekund, także ogień. Pięknie, kolejna przerwa przed nami, także jesteśmy już w połowie, przed nami trzecie ćwiczenie, już bez przeskoków. Będziemy unosić raz jedną, raz drugą nogę w górę do klatki piersiowej i klaskać pod nią. Także raz jedna strona, raz druga, zaczynamy.
No i dotarliśmy do przedostatniego ćwiczenia. Zostajemy sobie na środku maty. Ręce wędrują z powrotem na biodra i będziemy robić przeskoki. Najpierw wypad raz jednej, raz drugiej nogi do przodu, powiedzmy po 6 razy, jak ktoś woli, może być 4 i później to samo do boków. Nogi wtedy będą pracowały jak takie wahadło i zmiana. Raz do przodu, raz do boków, jeszcze przez ponad pół minutki. Brawo, ostatnia już przerwa przed nami i tak samo ostatnie ćwiczenie przed nami. Kończymy już dzisiaj nasze turbo spalanie, więc w ostatnim ćwiczeniu przemieszczamy się na bok maty. Będziemy robić przeskok do środka, nogi też jak takie wahadełko i do drugiej strony. Na końcu dodajemy nogę w górę, pamiętamy też o rękach. Jeżeli nie możemy skoordynować rąk, na początku próbujemy bez rąk. Ręce mogą pracować albo w jedną, albo w drugą stronę, jak Wam wygodniej. Ja sobie tutaj zmieniam kierunek w połowie, żeby Wam pokazać. I mamy jeszcze niecałe pół minutki do końca. A ja bardzo Ci dziękuję za ten cały wspólny tydzień turbo spalania. W przyszłym tygodniu widzimy się już w kolejnej części. Również ćwiczymy od poniedziałku do piątku intensywnie po 5 minut. Także do zobaczenia w poniedziałek.